Mam jeszcze taki jeden problem, problematyczny prezent. Od Angeliki dostałem taki ring, który monitoruje wszystkie rzeczy zdrowotne, temperaturę ciała, stres w organizmie i przede wszystkim sen. Bardzo chciałem monitorować sen i dostałem taki pierścionek. On jest ogólnie świetny, łączy się z aplikacją i jest naprawdę fajny, ale problem polega na tym, często na TikTokach wyskakiwały mi filmy, gdzie ludzie noszący Apple Watcha, nie wiem, czy to jakaś nadwrażliwość, zaczęli mieć odparzenia na nadgarstkach i uwaga, pierścionek nosiłem 3-4 dni, zobaczcie, co mi się stało. Tu już jakby trochę podgojone to jest, więc dlatego takie zaschnięte, mocne, intensywne, ale po prostu mam poparzenie. No i teraz tak, bardzo, bardzo mi to pomaga, jeśli chodzi o monitorowanie snu. Widzę, świetnie mi to pomaga po prostu w rozwoju, jakby w monitorowaniu tego wszystkiego, żeby widzę, kiedy naprawdę muszę iść spać, a kiedy wstać, żeby czuć się optymalnie i wtedy faktycznie ten sen jest na 90% na przykład, a nie na 40%, jak czasami bywało. No ale kurde, no nie może być tak, że rzecz mnie parzy, prawda? To nie może być dobre dla organizmu, więc aktualnie nie wiem, co robić.